Sprawiło, że postanowiłeś odrzucić życie przedsiębiorcy albo je w jakiś sposób zmarginalizować i zająć się stricte życiem politycznym?
To nie jest zmiana celu, tylko zmiana metod. Misją mojej firmy, Kancelarii Mentzen, jest ułatwianie prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. I to jest coś, co mnie naprawdę napędzało. Uważam, że nie należy zakładać firmy dla pieniędzy, tylko dla realizacji właśnie jakiejś misji, dla jakiegoś ważniejszego celu. Bo jeżeli ktoś zakłada firmę, ona rośnie, to bardzo szybko te pieniądze ma. Ma dom taki, jaki chce, nie wiem, wakacje takie, jakie chce, samochód taki, jaki chce i nagle traci tą motywację. Nie chce mu się więcej pracować dla pieniędzy, no i potem ludzie sprzedają te firmy albo je zamykają, przestają je rozwijać, bo już po prostu się nie chce. No ile można harować na rzeczy, których się tak naprawdę nie potrzebuje. Jeżeli się postawi taką właśnie fajną misję, to ułatwianie prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce, sprawianie, żeby te podatki były niskie i proste, żeby te przepisy były przyjemniejsze, po to, żeby polskie firmy się lepiej rozwijały, po to, żeby nam wszystkim się lepiej żyło w Polsce, to to motywuje i to mnie motywowało, żeby rozwijać firmę. Natomiast w momencie, w którym mam możliwość być liderem jednej z największych partii politycznych w Polsce, mam widoki na to, żeby za parę lat móc nie tylko pomagać przedsiębiorcom dostosowywać się do obecnych przepisów, a móc zmieniać te przepisy, realnie móc ułatwiać prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce, to ja dalej realizuję dokładnie tą samą misję, tylko że innymi metodami.